Jestem za tym, żebyśmy robili takie rzeczy jak Komitet Pomocy Represjonowanym Pracownikom. My prowadzimy Kancelarię Sprawiedliwości Społecznej, reprezentujemy ludzi w sądach. Po prostu już nas dopuszczają do procesu spraw lokatorskich. Jest coś takiego jak kampania Mieszkanie prawem, nie towarem. Jest cała masa inicjatyw, które muszą się gdzieś jednoczyć i ogniskować, ale w oparciu o pewną dyskusję. I tu kończę tylko sprawy wyborcze. Otóż ja uważam, jestem głęboko przekonany, że nie ma sensu zasiadać ani w żadnej radzie, ani w żadnym parlamencie, jeżeli nie reprezentuje się autentycznego ruchu, który tych, którzy zasiadają, będzie kontrolował. Otóż póki tego ruchu nie stworzymy, póki nie stworzymy podmiotu, organizacji politycznej ludzi pracy, która wydeleguje tych posłów i tych radnych, to my nie róbmy drogi na skróty, że najpierw radni, a potem ruch na dole. Bo to się jeszcze nigdy nie udało, a ja jestem przykładem. Ja i niestety dramatyczne doświadczenie PPS. Dziękuję.
No to pod koniec mamy odpowiedź, że jednak kaczor. Znaczy, wybacz Piotrze, ale to, co mówiłeś, było takie dosyć demagogiczno-populistyczne i taki właśnie jest rząd. Subtelna różnica, żeśmy się z Bogusławem tu uśmiechali, była taka, że ten rząd nic nie zrobił, tylko on właśnie obiecuje. Więc taka mała różnica między obietnicą i działaniem. Otóż rząd w pewnym momencie zadeklarował, że chętnie pani Kalata podniesie płacę minimalną o 500 zł, ale rząd w budżecie postanowił podwyższyć o 34 zł. Więc drobna różnica, rozumiem tutaj tego generalnie nie zauważasz, bo uważasz, że jest ważne, co rząd deklaruje. Takich deklaracji było sporo. W międzyczasie pojawiły się też postulaty najprawdopodobniej, które będą urzeczywistnione, zróżnicowania płacy minimalnej w zależności od regionu i o ile wiem, to też było Ministerstwo Pracy. Zniesiono podatek od spadku, o tym żeśmy mówili i tu jeszcze można wymieniać.
Pesymizm intelektu, optymizm woli. Myślę, że jest niebezpieczeństwo, że możemy wpaść w taki pesymizm intelektu i pesymizm woli. Czyli i pesymizm, i pesymizm. Bo właściwie musimy widzieć sytuację jako dynamicznie się zmieniającą. W tej chwili, w tym tygodniu Waszyngton w zasadzie przyznał się do tego, że poniósł porażkę w Iraku. To jest naprawdę ogromne wydarzenie na całym świecie, szczególnie w Polsce, gdzie mamy arcylojalnych rządzących i z SLD, i teraz z PiS-u, i z koalicji PiS-u, którzy chcą wysłać jeszcze więcej wojsk do Afganistanu, do bardzo krwawej wojny i kto wie, jak ta sytuacja się rozwinie. Myślę, że perspektywy są takie, że ten ruch antywojenny znów będzie bardzo, bardzo, bardzo ważny w Polsce i musimy przygotować się do tego, jak w tym ruchu interweniować, bo zgadzam się naprawdę bardzo mocno z tym, co powiedział Bogusław Ziętek. To nie chodzi o to, żeby tylko te klocki jakieś, co z tego, że wszyscy podpiszą jakieś, było mnóstwo tych deklaracji i tak dalej, to nic nie znaczy. Chodzi o to, że jest realna walka. Ta walka ma w różnych dziedzinach, to antywojenne, to antyGiertych, Najważniejsza, bo najwięcej może zmienić ta walka związkowa tak naprawdę, ale te związki też oczywiście mogą walczyć w ruchu antywojennym, w ruchu antygiertychowskim, w jakimś sensie to robią, ale oczywiście na bardzo niskim poziomie w tej chwili. I to jest naprawdę perspektywa na przyszłość. Nie możemy taką perspektywę mieć, że jest spokojnie, dość relatywnie, stosunkowo i zawsze tak będzie. Myślę, że Budapeszt na Węgrzech pokazał nam, jak szybko, z powodu jakiegoś nagrania premiera, jak szybko może dojść do tego, że ludzie wychodzą na ulicę. I musimy się przygotować do tego, że to, co spotka tych ludzi na ulicy, to nie są nazistowskie, faszystowskie organizacje albo centroprawica, które były te dominujące nurty polityczne na Węgrzech, tylko naprawdę musimy zacząć budować ta jak najsilniejszą lewicę. To nie chodzi o to, ja nie interesuje mnie taka krytyka, że ktoś coś nie robi i tak dalej, tak naprawdę. I bardzo dobrze, że była inicjatywa Polskiej Partii Pracy, ta wyborcza inicjatywa Polskiej Partii Pracy, ale też, że Polska Partia Pracy i Sierpień 80 biorą udział w różnych protestach i to jest bardzo, bardzo cenne. Tylko chodzi o to, że jak ktoś powiedział, że jest już konkret, to warto z tym być. To prawda, że jest konkret i czasami można być trochę, ja nie wiem, marzycielski w takim negatywnym sensie, jest konkret, a ty myślisz gdzieś indziej i nic nie robisz. Ale też, żeby, ja nie wiem, trochę parafrazować te hasło ruchu alterglobalistycznego, inny świat jest możliwy, inny konkret jest możliwy też. To znaczy, że możemy naprawdę budować taką lewicę, która naprawdę niekoniecznie musi się nazywać lewicą, naprawdę niekoniecznie musi się odwoływać do PRL-u, naprawdę niekoniecznie musi używać, tu się zgadzam z Adamem od Zielonych, to nie chodzi o to, żeby używać ten język, proletariat, burżuazja i tak dalej. Chodzi o to, żeby mówić do ludzi. Ludzie chcą, dużo ludzi chce i ja myślę, że coraz więcej takich ludzi będzie. Chcą takie zmiany w swoim życiu i niektórzy chcą aktywnie doprowadzić do takich zmian. I dlatego jakakolwiek alternatywa polityczna będzie budowana, to musi brać aktywny udział w tych wszystkich protestach. To jest naprawdę to, co zbuduje ten... I to, że jest niski poziom protestu teraz, to jest niski poziom protestu. To nie my wywołujemy wszystkie protesty w kraju.
Bo przecież ludzie są podmiotem społeczeństwa. Zwykli ludzie, którzy akurat nie są członkami PPP, nie są członkami Pracowniczej Demokracji, czy Nowej Lewicy, i tak dalej, też są podmiotem, to oni walczą, też zgadzam się z poprzednikami, którzy to mówili, że oni walczą i my musimy włączyć się do tej walki, która istnieje tutaj i dzisiaj. Nie wszystkie walki, my możemy czasami inicjować takie <clears throat> demonstracje, ale i tak jeśli inicjujemy demonstracje, to musimy naprawdę próbować zdobyć masowe poparcie od ludzi. Ja myślę tak, że bardzo dobrze, że ja zgadzam się z tym, że jak jest, co to było 135 tysięcy głosów, to nie jest nic. To znaczy, że 135 tysięcy ludzi chciało głosować na alternatywę, nie widzi, pomimo tego, że ta alternatywa wcale nie była jakby w mediach w ogóle filmowana. I jak ktoś myśli, że społeczeństwo jest jakieś zacofane czy coś takiego, idzie w bardzo prawicowym kierunku. Wierzejski dostał pół tego, co dostali Gamonie i Krasnoludki. Wierzejski z LPR-u. I to nie jest tylko, że to jest jakaś niepopularna partia. Wierzejski jest w telewizji co drugi dzień, jeśli nie codziennie. I nawet im więcej jest w telewizji, im mniej ludzie chcą na niego głosować. Czyli myślę, że tak, ta sytuacja nie jest wcale fatalna. Sytuacja jest taka, że ludzie nie mają tyle iluzji, co mieli w przeszłości w rynkowych mechanizmach, że teraz naprawdę możemy spróbować budować taką lewicę, która może naprawdę mieć w swoich szeregach, ale nie tylko w szeregach organizacyjnych, ale w swoich szeregach ludzi, którzy po prostu chcą być aktywni i chcą dotrzeć do innych ludzi. To jest kluczem do tego wszystkiego moim zdaniem. I takich ludzi znajdziemy na protestach i musimy razem z nimi protestować. 135 tysięcy ludzi dla Polskiej Partii Pracy. Nie wiem, czy wiecie, ja będę promował teraz młodych socjalistów na sekundę, że w Gdańsku kandydowali młodzi socjaliści Zieloni i we Wrocławiu. Ja wiem, że w Gdańsku zdobyli 1,17% głosów. Czyli to pokazuje, to nie jest fantastyczne, ale z niczego, żeby 1,17% głosów zdobyć, to jest coś, to jest, warto budować na tym. I myślę, że właśnie powinniśmy pójść w tym kierunku. Okej, musimy, bardzo mnie cieszy, że Bogusław Siędek powiedział, że no, jeśli będą jakieś propozycje, będziemy to rozważali. I myślę, że na tym dobrze jest skończyć, że rozważmy ten pomysł, żeby rozszerzyć tą lewicę na lewo od SLD maksymalnie, żeby budować naprawdę alternatywę na scenie politycznej.
Dziękuję wszystkim, dziękuję mówcom, dziękuję wszystkim, którzy tutaj przybyli i wzięli udział w dyskusji. Na tym kończymy dzisiejsze spotkanie i kończymy weekend antykapitalizmu. Zapraszam do zapoznawania się z materiałami informacyjnymi, z literaturą, która tam jest na stolikach z tyłu. No i myślę, że dobrze by było się właśnie spotykać w działaniu i przy następnych dyskusjach. Zapraszam na następne.